Kwadrans z ziołami, odcinek siedemnasty.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was po bardzo, bardzo długiej przerwie. Sylwia, nie było nas chyba pół roku dokładnie, ale już jesteśmy, wracamy z zdwojoną siłą.
Pół roku. No i mam nadzieję, że y, <laughs> pozostaniemy w trybie takim cyklicznym, że tak powiem.
Tak, że będziemy...
I nie będzie żadne okoliczności y, nie zaburzą nam tego rytmu.
Tak, dokładnie. A były pewne okoliczności, które nas wytrąciły i z rytmu i sprawiły, że nie było nas pół roku. Przede wszystkim był to mój wypadek z palcami, ponieważ połamałam sobie pięć palców u, u rąk. Był to wypadek przy pracy i unieruchomił mnie troszeczkę na...
Ale nie podczas zbierania ziół.
<laughs> Dokładnie. I uruchomił, unieruchomił mnie na, na, do zbierania ziół i to było dla mnie naprawdę bardzo traumatyczne przeżycie, bo no, jak zielarce y, można, y, można połamać palce? No można. Znaczy jak, jak zielarka może połamać palce? No może się okazuje i, i wakacje więc były naprawdę bardzo dla mnie mm, zupełnie inaczej przebiegały niż każde inne. Więc też starałam się bardzo ograniczyć wszelkie, wszelkie aktywności, między innymi też nagrywanie podcastów. Ale też nie tylko ja miałam wypadki, bo tak się nie, nie złożyło, że, że u Sylwii też były duże, duże zmiany.
Tak, to prawda. Ja przeprowadzałam em, renowację, czy można tak powiedzieć, em, unowocześniałam moją pracownię zielarską, zielarsko-kosmetyczną. E, wprowadzałam nowe produkty na rynek, co też wiąże się z mnóstwem, mnóstwem papierologii i dokumentacji. No ale na szczęście już mam to za sobą i wszystko działa i huczy, strona internetowa funkcjonuje w pełni, także zapraszam do składania zamówień na w w w kropka chwastowe pole kropka com.
Tak, dokładnie. Zapraszamy wszystkich na, na kosmetyki do, do Sylwii, ale też nie tylko kosmetyki, bo widziałam, że szykują się też bardzo fajne warsztaty u Ciebie.
Tak.
Także też zapraszamy, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat zielarstwa, na temat kosmetyki naturalnej, to wchodzimy na Sylwii stronę chwastowe pole kropka com i tam w sklepie dokonujemy zakupów pięknych kosmetyków naturalnych lub warsztatów. No dobrze, to chyba, to chyba tyle tytułem wstępu. Zacznijmy, przejdźmy do konkretów i zejdźmy już do, do tego trybu pracy, gdzie, gdzie będziemy starać się Wam przekazać swoją wiedzę.
I jeszcze raz przepraszamy, że nas nie było, ale mam nadzieję, że wybaczycie nam właśnie tym, że podcasty będą coraz lepsze, coraz fajniejsze tematy będziemy poruszać, no i przede wszystkim dużo wyciągniecie z nich wiedzy dla siebie. Dobra, okej, to idziemy dalej, to znaczy zaczynamy od początku. Przede wszystkim ten pierwszy odcinek w nowym roku poświęcimy poświęcimy chyba najprostszej, najprostszej hmm, roślince, drzewku, nie wiem jak, jak to nazwać, ale dlatego Sylwia może nam przedstawi to bardziej i powiedz, Sylwia, od czego dzisiaj zaczniemy?
Jest teraz taki moment, że nie chce nam się wychodzić za bardzo z domów, ponieważ pogoda nas nie rozpieszcza, ale po to zioło tak naprawdę w tych czasach, w tym czasie nie musimy wychodzić, bo to jest nasz świerk, który zazwyczaj w tym czasie poświątecznym mamy wszyscy w domu. I teraz ja bardzo chciałabym zachęcić, żeby nie wyrzucać drzewek z domu, tylko je po prostu spożytkować, czyli zrobić coś, co, co może nam posłużyć dalej i, i prozdrowotnie, ale też w ramach takiej, takiego relaksu czy, czy wykorzystania, tak?
Wykorzystania ziołowego.
Nawet, nawet jeżeli chcemy sobie, jesteśmy fanami less waste, czyli mniej strat, możemy całą choinkę tak naprawdę przerobić i, i spożytkować na jakieś pożyteczne cele.
No właśnie, kurczę, ciekawy, ciekawy pomysł. Ja u siebie mam w tym roku nie świerka, a jodłę, ale wydaje mi się, że to będzie taka sama zasada jak ze świerkiem.
Tak, tak, bardzo podobnie. Jedyne, jedyna różnica pewnie będzie w tym, że no świerk jest bardziej aromatyczny. Jeżeli mamy na myśli takie kwestie zapachowe czy, czy olejku eterycznego, pewnie świerk będzie miał po prostu więcej.
Mhm.
I no i będzie, te przetwory będą bardziej po prostu aromatyczne.
Aromatyczna, okej, dobra. No to, to tak mam raz świerk, raz jodła, w tym roku akurat jodła, zresztą też zaprzyjaźnionej plantacji. I mamy też taką zasadę, że kupujemy u koleżanki świerka bądź właśnie jodłę, taką, której nikt nie wybierze, żaden klient, czyli jest, jest to zawsze wybierane najbrzydsze drzewko, które po prostu dostaje swoje drugie życie. Więc nawet jeżeli go nie wykorzystam w celach zielarskich, a oczywiście wykorzystam, bo nie byłabym sobą, no to już też wiem, że zrobiłam coś dobrego dla, dla tego drzewka, bo, bo ono po prostu też mia-, no, miało swój dom w tym roku i, i zostało wybrane. I tak naprawdę dla mnie nie odbiega zupełnie od tych innych drzewek, jest tak samo piękne. No dobra, no to w takim razie Co, co najpierw proponujesz, Sylwia, żeby zrobić ze swojej choinki?
Mhm. To znaczy tak, e, propozycji mam dosyć e, sporo, w zależności od tego, ile mamy czasu i co najbardziej chcielibyśmy zrobić. E, Ja zazwyczaj robię ocet. E, To już jest to coś, na co trzeba będzie pewnie długo poczekać, ponieważ taki ocet robi się e, dość, no z pół roku chyba, o ile dobrze pamiętam, czekałam na to, żeby zlać już taki ocet. E, Zrobiłam go z samych e, igieł. No i dodałam około chyba czterech łyżek na litr wody cukru.
Cukru?
E, No i czekałam, mieszałam, czekałam i wyszedł bardzo aromatyczny ocet. Ja go wykorzystuję do sprzątania po prostu, czy do mycia podłóg, więc mam taki e, mój leśny, leśny płyn do, do mycia e, podłóg, czy do na przykład do mycia szyb e, w kabinie prysznicowej.
Mhm. O, super.
Także jest ocet, na który będziemy musieli długo poczekać, ale jeżeli e, nie mamy tyle cierpliwości, to możemy sobie zrobić na przykład szybką kąpiel. E, Czyli robimy odwar, e, gotujemy pędy, gotujemy, przepraszam, igły świerkowe w wodzie. Tak, na małym ogniu, około dwudziestu minut, pod przykryciem oczywiście. Potem wyłączamy ten ogień, czekamy około kolejne tam dwadzieścia minut, przecedzamy i wlewamy sobie taki odwar do wanny. I tam bardzo fajnie będzie działała, te olejki eteryczne działały. Mamy tam olejek właśnie, który zawiera alfa, beta, pinen, kamfen, te wszystkie inne jeszcze właśnie.
Takie świeże, pochodne kamfory i, i właśnie piniowe związki, czyli sos, takie jak mamy też u sosny.
Tak.
Zapewne one też będą w moim, w mojej jodle alfa-beta-pinen, może w mniejszej ilości, ale, ale też.
Mhm.
No i w sośnie przede wszystkim. Jeżeli ktoś ma drzewko sosnę, ubrał sobie sosnę, no to też może jak najbardziej tę sosnę tak wykorzystać.
Tak.
Coś jeszcze? Żywice chyba.
Yy, tak, yy, tylko właśnie jakie one mają działanie też, nie? Więc to, że tam jest ten alfa, beta, pinen, nie, nie, nie do wszystkich przemawia, tak? No bo nie, nie wszyscy znają te substancje, e, więc może właśnie powiem, jak to zadziała.
Tak.
Jeżeli zrobimy sobie taką kąpiel, albo nawet możemy sobie nogi po prostu pomoczyć w misce, w takiej, w takiej właśnie, w takim odwarze.
Mhm.
Jeżeli mamy na przykład problemy z zatokami, jeżeli mamy problem z tutaj właśnie z jakimiś górne drogi oddechowe, to nam bardzo fajnie ten olejek zadziała jako inhalacja. A jeżeli wykąpiemy się cali, to bardzo fajnie przy nerwobólach, przy bólach mięśni, przy bólach stawowych, reumatyzmie, jakieś urazy, więc jakby zewnętrznie też może nam bardzo fajnie pomóc, pobudzić to krążenie krwi i limfy, Więc jakby to przyspieszy też te mm, gojenie tych, tak, regenerację, zaniechanie tych obrzęków, więc jak najbardziej taki odwar z, przysporzy nam zdrowo, prozdrowotnych właściwości.
Mhm. Regeneracja. Także po tym, tak, po tym takim ciężkim, grudniowym czasie, y, zabieganych, y, rodzinnych pewnie świętach, y, gdzie, gdzie dużo się działo, no to możecie się zrelaksować w takiej y, kąpieli, która no nie tylko będzie relaksować, ale też będzie działała bardzo silnie y, prozdrowotnie. Y, I łatwo, prosto jest to zrobić. Ale ja jeszcze Cię chyba chciałam pociągnąć za język co do tego octu, bo jak mówisz, że pół roku, to Ty przez pół roku musiałaś go mieszać?
Mhm. Ja go mieszałam chyba przez pierwsze dwa miesiące i po prostu tak sobie smakowałam ten ocet i patrzyłam też, czy on już jest wystarczająco kwaśny.
Okej.
Czekałam, aż on po prostu te igły opadną.
Mhm.
No i potem już widziałam, że się wytwarza ta matka octowa na tym, więc już tak widziałam, że faktycznie ten ocet będzie zaraz gotowy.
Że się zadzieje. Mhm.
Że tak, i, ale no faktycznie wyszedł dosyć mocny, intensywny. No ale też o to mi chodziło. Tu nie chodzi, bar- nie chodzi o to, żeby to szybko zrobić, tylko żeby to było faktycznie takie, jak powinno być, tak?
Tak.
Bo też widziałam w internecie różne przepisy, że niektórzy po dwóch tygodniach potrafią ocet zlewać, no ale to jakby no nie ma szans, żeby ta fermentacja jakby nastąpiła.
Mhm. Się zadziała, tak.
Tak, tak.
Chyba że były macerowane bezpośrednio już w occie tym zwykłym e, spirytusowym albo jabłkowym.
Mhm.
To wtedy nie jest taki ocet od zera, tylko to jest macerat taki octowy.
Czyli to, ale tak, tylko że to jest maceracja. Mm, no właśnie.
No to wtedy ewentualnie tak, ale tak, no to za szybko.
A ja jednak robiłam od podstaw. Mhm.
No dobra, ale to będzie, e, używasz go głównie do celów kosmetycznych i e, do sprzątania, a do picia ewentualnie też byśmy mogli gdzieś tam sobie w jakiejś miksturze dodać?
No, jeżeli będzie smak Wam odpowiedni. Ja jestem wielką fanką octów i naprawdę już octów robiłam ze wszystkiego praktycznie, ale ten jedyny jest taki, który mi średnio smakuje.
Mhm. On jest gorzki czy nie?
Myślę, że tak, jest, dos- jest dość gorzki i w porównaniu z tymi octami, do których jesteśmy przyzwyczajeni, takie typowo owocowe, no to ma zupełnie inny smak.
Jest. Mhm.
Jest taki cierpki, no jak to, jak to właśnie świerk, tak, no bo ma, zawiera te żywice, to są substancje, które są gorzkie, więc, e, więc no nie będzie on smakował tak, e, tak, że będziemy mieli ochotę na przykład napić się tego octu.
Ciężki pewnie też. Tak. Tak. Mhm. Tak, tylko ewentualnie właśnie typowo jakoś prozdrowotnie w bardzo malutkich ilościach e, gdzieś sobie można dodać. E, no i tak jak Sylwia wspomniała, te żywice, które się tam rozeszły w occie, e, zeszły ze, <laughs> ze świerka do, do octu, no to one będą miały gorycze, więc one też pewnie mm, mogą działać na, na trawienie, albo na, nie to na trawienie, tylko na, na apetyt, na dobry apetyt, bo, bo będą tam gorycze, wszystko co jest gorzkie Wszystko, co jest takie właśnie cierpkie, gorzkie, to będzie wspomagało zdecydowanie apetyt lepszy albo też produkcję żółci i, i będzie dobre dla naszego żołądka w tym sensie.
Wydzielę... Tak, tak. Mhm.
Oczywiście też nie wolno przeginać, więc tak jak mówimy, w małych ilościach. No a właśnie, Sylwia, a w takim razie, czy można sobie, czy te żywice i czy te no, alfa, beta, pinne, no ale głównie mi chodzi o żywice. Czy na przykład możemy sobie zrobić z takiej choinki macerat olejowy? Czy to ma sens?
E, tak, żywicę, znaczy możemy sobie zrobić z żywicy maść, tak? Z samej żywicy maść, no to jak najbardziej. E, no i tam jak sobie rozpuścimy tą żywicę i połączymy sobie z olejem po to, żeby ona miała inną konsystencję, no to tak jak najbardziej możemy takie, taką maść sobie wykonać i ona będzie fajnie nam goiła, działała też przy tych nerwobólach, ale te substancje jakby, w, jeżeli chodzi o to, co zapytałaś, to myślę, że lepsza byłaby nalewka jednak mimo wszystko, no bo one się rozpuszczają głównie w alkoholu.
Tak, właśnie o to, o to, o to mi chodziło, że tutaj bez sensu będzie zrobienie powiedzmy zwykłego maceratu olejowego, bo też wiem, że jest taki trend, że wszystko po prostu co się da, no to wkładamy sobie w olej, a to bez sensu. Czasami jest to po prostu bez sensu, bo tam nic się, ten olej tylko zjełczeje i do niczego nam nie będzie potrzebny. Można sobie właśnie albo lepiej sobie zalać alkoholem, bo tam żywice przejdą i te substancje, albo właśnie macerat octowy do wody też w takim długim półrocznym procesie też przecież dużo się właśnie rozpuści i wejdzie. A typowo jakbyście chcieli żywicę zalewać, no to, to taką samą pustą żywicę, czystą, to chyba z choinki to ciężko będzie nam ją zebrać, bo raczej idziemy po igły, to znaczy będziemy zaraz rozbierać choinki i wykorzystywać igły, ale żywicę zbierać możemy.
Bezpośrednio z drzewa, czyli już trzeba byłoby się wyjść z tego domu mimo wszystko i wybrać się do lasu.
Tak.
Kiedyś to się robiło w dość, no dla mnie drastyczny sposób, no bo było to żywicowanie, czyli to jest taki po prostu zabieg, który polega na odcięciu takich płatów kory i podcięciu wierzchniej warstwy drewna i tam jakby otwierają się te przewody żywiczne. No i to wtedy w ten sposób ta żywica jest pozyskiwana. Natomiast ja robię to w ten sposób, że jak widzę jakieś złamane gałązki, to zazwyczaj na tych odcięciach, gdzie ta gałąz, gałązka odpadła po jakichś wichurach, ta żywica samoistnie tam się zbiera w takie kulki i ja po prostu taką kuleczkę sobie odrywam i myślę, że to jest bardziej taki humanitarny, można powiedzieć, sposób pobierania żywicy.
Tak. Tak, a że u nas na Kaszubach jest często dużo wichur, wiatrów, to nie jest to problem, żeby w lesie takie gałęzie znaleźć, więc, więc też do tego zachęcamy, żeby, żeby po prostu zbierać sobie żywicę z drzewa bezpośrednio i potem wykorzystać ją na przykład na tą maść, o której opowiadałyśmy, taką maść świerkową, choinkową, super sprawa. Ale jeszcze, jeszcze coś możemy zrobić?
Ja też robię tak, że zbieram te igły, wysuszam je i proszkuję. Po prostu mielę je w młynku i dodaję do soli gorzkiej, tej soli magnezowej, czyli sól gorzka Epsom. I wtedy też mogę sobie moczyć nogi, czy robić sobie taki kąpiel i to będzie taka kąpiel magnezowo-świerkowa, można powiedzieć. To ona ma niesamowity zapach. Przy kąpieli to ma się poczucie, jakby się przeniosło do lasu i jeżeli zimą no nie mamy takiej możliwości, mieszkamy w mieście, nie, nie mamy ochoty wyjeżdżać specjalnie za miasto, żeby e, iść do lasu, to możemy takiego, taki las sobie zatrzymać w słoiku i wsypać sobie do wanny razem z tą solą. Nie dość, że nam układ nerwowy dzięki tej soli, tej magnezowi e, się poprawi nastrój, e, to jeszcze sobie zrobimy takie głębokie inhalacje e, i nos nam odetka i będziemy po prostu w wyśmienitym nastroju, jakbyśmy wrócili ze spaceru.
Tak, czyli możemy, tak, czyli taką leśną kąpiel, sesję Shinrin-yoku <laughs> możemy w takiej prostej wersji zrobić sobie w domu, w swojej wannie, używając kąpieli, używając soli magnezowej ze, ze, ze świerka. Tak, to jest super pomysł i zachęcamy gorąco. No dobrze, to chyba będziemy kończyć powoli ten odcinek. I tylko jeszcze powiemy Wam ewentualnie, jeżeli ktoś nie miał choinki w tym roku, to co może zbierać jeszcze w styczniu. Chyba że ktoś się wybierze po swoje gałązki po prostu do lasu, czy po żywice, czy po gałązki, ale oprócz tego w takim leśnym spacerze może, może zebrać sobie na przykład ziele jemioły i owoce jemioły. To też jest surowiec zielarski, o którym na pewno przygotujemy jeden odcinek. Można też korę drzew zbierać teraz w styczniu, czy to czeremcha, czy dąb, czy wierzba. Oczywiście musimy umieć rozpoznawać tę, tą korę, te, te drzewa, więc też teraz styczeń jest do tego bardzo dobry. Ja w styczniu zbieram jeszcze liście poziomki, jeżeli nie ma, nie ma śniegu, dlatego że po prostu na herbatki bardzo lubię herbatki z liści poziomki, I one mają taki, no, taki fajny aromat i są bardzo, bardzo delikatne, ale też w ogóle zima, styczeń, luty to idealny czas na zbiór szyszkojagód jałowca i właśnie tym szyszkojagodom poświęcimy kolejny odcinek. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku i w takim razie życzymy powodzenia w świerkowych przetworach.
Tak, polecamy bardzo serdecznie. <laughs>
Dobra, pa pa!
Pa. Prezentowane przez nas treści nie stanowią porady medycznej, diagnozy ani leczenia, mają wyłącznie charakter informacyjny i nie zastępują porady lekarskiej.